Maciej Danielczuk, S P S Eko Różanka.
No S P S Eko Różanka, bardziej czarny koń zawodu, mogę tak powiedzieć, bo trzy mecze, trzy zwycięstwa, młoda drużyna, fajnie gracie. Jak podsumujesz to ostatnie spotkanie, które też wygraliście?
Graliśmy tak naprawdę też sercem i dzięki naszemu najlepszemu zawodnikowi, Patryk Błaszczuk, rozgrywa on fantastyczne zawody. No, wygraliśmy zasłużenie.
Ale to chyba nie na, nie, nie na jednym zawodniku, bo
No nie, no, cała drużyna spisała się świetnie.
trzy mecze, trzy zwycięstwa, jutro zagracie w kolejnej fazie. Patrzyliście już, z kim będziecie się mierzyć?
Mm, jeszcze nie patrzyliśmy.
Nie kalkulujecie w tym turnieju, tak było widać w tym meczu, bo, bo tutaj wszystko mogło się zdarzyć, mogliście nawet odpaść po, po dwóch wygranych.
Tak jest, mogliśmy odpaść, no bo wtedy każda drużyna, jakby Będzin wygrał, każda drużyna by miała po sześć punktów, wtedy się tworzy mała tabela.
Nie pytam, czy jesteście zadowoleni z fazy grupowej, bo to pytanie nie na miejscu. Wygrywacie grupę z kompletem punktów, ale jakie macie cele na jutrzejsze finały?
Miejmy nadzieję, że będziemy czarnym koniem turnieju i zwyciężymy.
Tego Wam życzę i powodzenia.
Dziękuję bardzo.